Hej, to ja, Aluś z tej strony, Mieliński. Dzisiaj pokażę Wam kolejną część banknotów. Niedawno przyszły nowe i bardzo bym chciał Wam pokazać nowe banknoty i bardzo jestem zadowolony. No i co? Zaczynamy. Pierwszym banknotem jest to no 200 złotych. Cmentarzysko jakieś. Okej. Kolejny banknocik to jest 10 boliwarów wenezuelski, bardzo ładny. 50 bolivaro. Takim panem, takim <laughs> słodziutkim. A tutaj mam takiego. No nie wiem, można powiedzieć niedźwiedzia i no naprawdę jestem zadowolony. Sobie weźmę jakiegoś innego, może tego sobie weźmiemy. Oj, a jest to 10 rupii indyjskich. Banknot bardzo ładny, z kreską wyhacono dziesiątko, z panem oczywiście, z takim orzełem i tutaj jest on, zobaczcie, dyszczka, tutaj nie wiem, jakieś powrócone czy broda. Tutaj mamy numerek, drugą stronę zobaczmy. Mam tygrysisko z jakimiś rogami. To oczywiście pokażę wam, no. No ładny banknocik, bardzo ładny. I no co? Weźmy takiego ładnego z huraganikiem a jest to 2000 lejów rumuńskich. Niestety przeterminowałem takie ładne, a no polimerowe i no niestety wyszło z radości naszego. No może żartuję, no ale jest bardzo ładne. Kolejne to banknot perlowskie 50 zł, jak ktoś pamięta. 32 lata ma już, to sporo. A weźmy sobie teraz aż 2 dolary Wysp Salomona. Chyba wiele ludzi zazdrości, co? No takie zobaczcie. Tutaj widać moją łapkę. <laughs> Okej, teraz piękny banknocik. No ładny bardzo. I weźmy teraz, no nie wiem, no chyba nie. Nie wiem, co to jest za kraj, no i <laughs> zapomniałam. I taki ładny budyneczek, dyszka. Teraz mam tutaj 500 kwach. Bardzo ładne.
Polimerowe. To tak funty brytyjskie. Proszę, kolejne. Tym razem 1000 kwach, też polimerowe. Hu, hu, hu. No i nasze wymarzone funciszki. Mamy 10 funtów. Mam jeszcze jakiś tam w portfelu 20, ale już nie będę pokazywał. Piątkę. No bardzo ładna dyszka. Mamy też tutaj taką panienkę. <laughs> Tak z łożkami. I takie ładne zabezpieczonko. Tak samo tu jest zabezpieczonko. Prawda, ona ma dużo. I twarz gładziutka naprawdę. I bardzo ładny banknocik. Życzyłbym sobie tego w portfelu, <laughs> ale już go mam w portfelu i... A teraz mega ładne, przepiękne, odblaskowe Malediwy. Jakie piękne pieniądze, jaki piękny kraj. Zobaczcie. A tu beczka lala. <laughs> Okej, a teraz moje bolivares. Piękne. No i no kurde, poczekajcie chwilkę. I poczekajcie, no zaraz wrócimy do filmu, aby... Poczekajcie chwilunię. Rozłożę te piękne banknociki i będziemy mogli oceniać, który mi się najbardziej podoba, a który najmniej. I okej, no będę musiał chyba wstać, tak? No <laughs> tak. Okej, banknoty bardzo ładne. Okej, na pierwsze miejsce, na trzecie miejsce bym może wziął tego. Na trzecie miejsce to banknot bardzo ładny, drapiący się, rzadkość w nim świeci i no naprawdę bardzo ładna dwuja tutaj nam się pokazuje. Jest no bardzo ładny, tak bym powiedział. Kolejny to będzie na drugim miejscu. To będzie to 5 bolivares. Jest to bardzo ładny banknot, przepiękny i no świeci najładniejszymi banknotami. Kolejny banknot, tym razem na pierwszym miejscu. Są to dwa banknoty, które na nie służyły. Te trzy nawet. No bardzo mi się podobają. Te dwa i... A jeśli chodzi o te najgorsze, to...
Chodzi o ten, no poczekajcie. Taki, który jest w ogóle taki, no, taki po prostu nie ma żadnego w sobie plastiku i no taki najnudniejszy moim zdaniem. I może muszę powiedzieć temat na tego banknota. I kolejny banknot, który mi się najbardziej nie podoba, to jest ten, albo jeszcze ten. A no nie wiem, wszystkie mi się podobają lub nie. Okej, to no. Zapraszam na kolejne odcinki. Pa, żegnam się i pubik!